Dobra, każdy. Brookhaven ukrada od nas wszystkie pomysły. Na przykład Burger Barn. Proszę pana, przecież Burger Barn jest ich. Tak, szefie? Możesz wprowadzić taką restaurację, będzie się nazywać Burger Barn. Ale ona już istnieje. Teraz! Okej. O co ci chodziło? Dobra, więc musimy zacząć wojnę. Bip, bip, bip. Czemu ten Jest szkoła! Szkoła! Głupi poniedziałek. Czemu ja wychodzę garażem? Przecież tam są drzwi, ty idiotku. Zaraz będę spóźniony. Mamo. Czemu ma takiego Fiata? Spróbuj szybko. Okej. Czemu to nie jest nawet ta strona? Szkoła jest w tamtą stronę, mamo. O, dzień dobry, panie Marku. Nie, będę spóźniony. O mój Boże. O, nerdzie! Wiefie, jesteś już wcześniej? Mieliśmy dzisiaj być na 13. Co? No bo cała szkoła dzisiaj ma wcześniej. Teraz mam... Teraz ósma klasa ma. My... Dobra, wchodzimy. Jest 12:58, ale okej. Dobra. Będziemy się uczyć wojny 75. Czemu jest alarm ewakuacyjny? Ja idę pierwszy! Nie miałam w planie ewakuacji! Wow, za szybko. Uwaga! To jest ważne! Czemu nasz dyrektor ma takie dziwne włosy? Więc jest wojna brookhavenowska. Wojna co? Bloxburg ma zamiar zrobić na nas wojnę. Na 100% nie. No sobie przeczytaj wiadomości. No serio? Dawa mi tą gazetę.
Uuu. Okej. Czytaj dalej. Nie potrzebowałam tego, no ale okej. Więc za chwilkę będzie ewakuacja, za jakąś jedną godzinę. Jedną godzinę? No każdy musi tutaj być. Ewakuacja. Czemu on stoi? To frontman? Mam zwidy. Jedź ty durniu. Okej. Szybciej! O, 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 o! Za szybko! Chyba pojechali trochę za szybko. Co się tam? Juu. Ej, mój nowy dom? Na apokalipsę? Oj, wow. Dobra, wiem, gdzie już będę mieszkać. Witamy w moim przytulnym domku. Mam tutaj łóżeczko, kanapę, troszkę latarek, telewizję. Co to? Bilety? A nie, czekaj, lotnisko jest zamknięte i w sumie wszystko, bo... Ale tutaj mamy kibel, tutaj troszkę jedzenia, tutaj jak ja będę głodny. No i no, jak stąd mogę wyjść? Tutaj zrobiłem sobie taką ścieżkę. Mam nadzieję, że jakimś cudem to nie będzie jakoś wpływać, że rząd znajdzie moją bazę. To nie jest foreshadowing. Dobra, lądujemy! Tutaj poczekam. Słyszałem, jak helikopter wylądował, ale nie bójcie się, bo mam plan. Więc na początku będę musiał zbrajbować gościa z helikoptera i po prostu strzelić w helikopter, potem wziąć to i zbombować Bloxburg, albo coś tam zrobić, nie wiem. Dobra, halo, jeśli tutaj ktoś jest, proszę się poddać. To ty się tam poddaj, byczku! A! O nie, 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 nie! Do kibla, spłuczę cię. Nie, no chyba, że dasz broń. Dzięki, chłopie.
Stać albo strzelę! Lulilaj, lulilaj. Tego strzeliłem. Mnie to nie obchodzi. Jak stąd wyjść? Dobra, szybko. Na moim pogo! Skąd ja mam pogo nawet? Nie! Bip, bip, bip. Nie, poddaję się. Dobra, no to się poddaj. To jest mój helikopter teraz. Tak. Ja wiem skąd. Teraz muszę znaleźć bazę pana prezydenta. Okej, dobra.
Wiesz co, ja
To on tutaj jest? Okej, będzie. Tylko że nie sabotażuj niczego.
Choćbym się wściekła, muszę znaleźć rękawiczki do dziecka.
Dobra. Proszę, nie zespawnuj się.
A ty jeszcze
To szybko. Moim pogo!
Basen w domu teraz sobie zapamiętam. A może ci dać kukurydzianych? Ciasto zjadłeś chociaż sobie.
Dobra. Co on to? O nie! Chcę zbombować Brookhaven? Wojna jest ciężka? Przez jakoś 20 dni, nie 10, ty głupcze. Robiliśmy ją, nie 20, nie wiem. Dobra, idę. Czy to był Bachor? Dobra, nie. Czy on nie miał? Ja go nawet nie widziałam. Dobra, stuk, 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 stuk. Podmieniłem pliki na jego kraj. Szybko, szybko, szybko. Ty. Na chwilkę wyjdź. Okej. Nie wychodzisz, dobra. Po prostu zostaniesz. Szybko muszę uciec. Zanim zbombuję. Tam jest w ogóle Brookhaven. Jak się jaram. Dobra. Dobra. Muszę to zobaczyć. Wow! Czemu to idzie do mnie? Szybko! Uciekam, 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 uciekam. Dobra. Nie wiem, co powiedzieć, więc po prostu wyskocz z ekranu, edytowany Maćku, no i powiedz to, co chcesz powiedzieć. A ja mówię do widzenia. Teraz mówi do was edytowany Maciek.
Więc sorry, że nie robiłem filmów tak często. Myślałam, że ten film będzie krótki, ale to trwa, nie wiem, ale chyba długo. 9 minut. Myślałam, że 5, więc troszkę dłużej. Sorry, że krótki film, ale będę robić długie filmy. Sorry, że nie robiłem długich filmów ostatnio. Znaczy w ogóle nie robiłem filmów. Robiłem ostatni film jakoś 1,5 miesiąca temu. Dobra, a teraz żegnam się z wami. Bye bye.